Z Wami Telewizja Studencka Styk. Znajdujemy się w strefie kultury studenckiej P W R, gdzie odbywa się właśnie trzecia edycja Alteriady, przeglądu teatralnego kolektywu AlterEgo. Przed nami intensywne dwa dni, a w nich warsztaty artystyczne, spotkania z aktorami, integracyjne show i oczywiście pokaz spektakli. To co, zapraszamy Was na weekend w świecie sztuki.
Myślę, że czasem największą ścianą jest zgranie tak dużej ekipy ludzi, zwłaszcza dwie grupy wrocławskie, jedna grupa z Krakowa aż przyjechała, więc logistycznie, żeby to ująć w całość, w te dwa dni aż, to rzeczywiście to było wyzwanie.
Czytasz tekst, jesteś w tym, bawisz się w tym, po prostu nie ma w tym wielkiej filozofii, to się po prostu czuje.
Oprócz samego przeczytania tekstu i podpytania reżysera, co on miał na myśli, to lubię też pójść w, takie, w różne ekstremy, żeby później to ładnie wyśrodkować, więc na początku idę na przykład za bardzo w gniewne emocje, żeby to później móc stopniować.
Przede wszystkim tu chodzi właśnie o wejście w tą postać, po prostu analiza y, jej dzieciństwa, jej życia ogólnie, żeby zrozumieć właśnie jej postępowanie, jej emocje, dlaczego to wszystko się wydarzyło, dlaczego zachowuje się tak, a nie inaczej.
Stres jest na pewno duży, zwłaszcza już chwilę przed, przed premierą, przed spektaklem, kiedy już widownia się zbiera, scena, światła, to wszystko robi swoje. Ale ja lubię myśleć o tym stresie tak, że to jest, że stresuję się dlatego, że wiem, że włożyłam w to dużo pracy i mi na tym zależy.
Niepowodzenia się zdarzają co chwila, coś się może stać, ktoś się może, nie wiem, wywalić, potknąć, uderzyć kogoś, cokolwiek się może stać i wtedy po prostu trzeba grać dalej i nie, nie zwracać na to uwagi.
Mi i reszcie aktorów yy, towarzyszy powiedzenie, że grajcie tak, jakby to miało właśnie tak wyglądać, że jeśli coś dzieje się nie tak, to po prostu musimy płynąć dalej.
Nie mogłam na to pozwolić, więc, więc musiałam walczyć, dopóki byś się nie przekonała. Dopóki byś mnie nie zostawiła w spokoju. Dopóki faktycznie nie stałabym się wolna.
Wszystko mi się bardzo podobało. Spektakle myślę, że były dobrze przygotowane, każdy był inny, ciekawy. No i jakby tak fajnie obserwować rozwój tej grupy teatralnej, która rzeczywiście kiedyś była taką małą grupą, a teraz już są trzy grupy w dwóch miastach.
Pierwsze przedstawienie to rano wywarło u mnie wrażenie ze względu na grę aktorską, na emocje i na treść, którą ze sobą niosło. A drugie przedstawienie, powiedzmy, o tyle będzie, będę pamiętać, ponieważ już byłam wcześniej na Choiceless, ale też fabuła, która była w przedstawieniu, też trochę dotknęła moich takich prywatnych odczuć.
A jakbyś miała wskazać jedną rzecz, która szczególnie Ci się spodobała albo zapadła Ci w pamięć, może jakieś konkretne warsztaty albo któryś ze spektakli?
Chyba spektakl grupy krakowskiej był zdecydowanie bardzo mocny i emocjonalnie, i w przekazie, także to najbardziej mi się podobało.
Tak.
A warsztaty? Byłaś może na którejś z warsztatach?
Byłam na warsztatach z dykcji i były bardzo fajne.
Byłam na warsztatach dykcyjnych i uważam, że były bardzo ciekawie przygotowane, przeprowadzone. No i też przede wszystkim była dobra atmosfera, można było się trochę powygłupiać, pobawić.
Planujesz się wybrać następnym razem, kiedy będzie podobne wydarzenie, albo konkretnie następna edycja Alteriady?
Jeśli cokolwiek usłyszę, że będzie, to chętnie się wybiorę.
Ja byłam od wszystkich Alteriad od początku i myślę, że co roku jest coraz więcej różnych rzeczy, więc myślę, że będzie więcej ciekawych jakichś może warsztatów, może takich jakichś tych innych atrakcji, ale no myślę, że na pewno będzie tak, co najmniej tak samo dobrze albo lepiej.
No, no przede wszystkim jestem dumny i szczęśliwy. Trochę takim moim małym marzeniem było to, żeby pierwszy raz zorganizować wydarzenie bez stresu, z dużą pewnością, zaufaniem do aktorów, do koordynatorów i do warsztatowców. No i ten cel został zrealizowany, marzenie zostało spełnione. Też to był pierwszy raz, gdzie cały kolektyw mógł zebrać się razem.